Jak sprawić, by nie musieć wydawać milionów, kiedy chcemy się zdrowo odżywiać? Cześć, jeśli się jeszcze nie znamy, to jestem Irena, jestem magistrą dietetyki i na tym kanale uczymy się o zdrowej diecie, ale w taki bardzo prosty, niewydziwiany i przystępny sposób. I dzisiaj chciałam się podzielić z Tobą moimi tipami i lifehackami, jak sprawić, by zdrowa dieta mogła być tania. Uwierz mi, coś o tym wiem i naprawdę mam dla Ciebie bardzo fajne tipy, bo jednak pięć lat studiów wiele uczy człowieka i nie tylko w kontekście programu nauczania studiów. Także bez przedłużania przechodzimy do lifehacków. Dla mnie taką pierwszą i najbardziej podstawową zasadą, jeśli chodzi o tanie, zdrowe odżywianie, jest kupowanie sezonowych, lokalnych warzyw i owoców. Przede wszystkim takie warzywa i owoce są najtańsze, kiedy są w sezonie. Dodatkowo jest to opcja najbardziej ekologiczna. Te warzywa i owoce są najświeższe, bo nie musiały do nas być sprowadzane z drugiego końca świata i też wspieramy lokalnych producentów, także dla mnie jest to totalnie opcja win-win. W Polsce mamy naprawdę bardzo dużo cudnych, sezonowych produktów. Nie trzeba nam w diecie mango czy awokado, żeby móc jeść zdrowo. Mamy cudne polskie owoce jagodowe, mamy jabłka, mamy dynie, mamy marchewki, mamy naprawdę masę, masę cudów. A jeżeli nie jesteś pewien, co jest w danym momencie sezonowe, to możesz wejść do sklepu i zobaczyć to, co jest teraz na promocji. Jest to zawsze duża podpowiedź, albo po prostu wpisać sobie w wyszukiwarce sezonowe warzywa i owoce i jest masa list z kalendarzami sezonowości, także naprawdę warto, warto się tym kierować. Kiedy akurat nie ma u nas za bardzo sezonu na warzywa i owoce, na przykład zimą, to tutaj świetnie, świetnie sprawdzą się mrożonki. Za jakieś trzy złote możemy mieć pół kilo naprawdę super zdrowych warzyw. Możemy wrzucić je do sosów, zrobić z nich zupę, wrzucić jako warzywa na patelnię. Nie dość, że jest to opcja na bardzo szybki posiłek, naprawdę wrzucić warzywa na patelnię, dosypać do tego tofu i mamy już obiad. Dodatkowo jest to opcja też super zdrowa. Mrożenie jest to naprawdę jedna z lepszych, jak nie najlepsza metoda utrwalania żywności. Nie wykorzystujemy tutaj soli, nie wykorzystujemy tutaj cukru, nie wykorzystujemy tutaj konserwantów i przy odpowiednim mrożeniu tak naprawdę straty witamin czy składników odżywczych są nieduże. Dodatkowo te warzywa są mrożone wtedy, kiedy są w sezonie, czyli wtedy, kiedy mają dla nas nam najwięcej do zaoferowania. Także jak najbardziej mrożonki, gdy nie ma sezonu, są świetną, świetną opcją na dostarczenie sobie jeszcze większej ilości warzyw i owoców w naszej diecie. Kolejny tip to częstsze wykorzystywanie strączków. Mięso i produkty odzwierzęce mogą być drogie, a co zdecydowanie drogie nie jest? Strączki. Nie mówię, że masz tutaj teraz przychodzić od razu na weganizm, ale po prostu czasem zamienić posiłek z mięsem, na przykład na posiłek z ciecierzycą. Jest to naprawdę o wiele, o wiele tańsze. Dodatkowo strączki są niesamowicie zdrowe. Mogą na przykład zmniejszać ryzyko cukrzycy, zmniejszać ryzyko chorób serca, zmniejszać poziom cholesterolu. Dodatkowo jedzenie strączków jest też lepsze dla naszej planety, lepsze dla zwierząt, lepsze dla naszego portfela, także totalny, totalny win-win. Taka puszka ciecierzycy czy fasoli kosztuje dwa trzy złote. Suche strączki są jeszcze, jeszcze tańsze, także naprawdę polecam Ci chociaż częściowo zastąpić produkty odzwierzęce właśnie strączkami.
Pewnie wielokrotnie słyszałeś, żeby jeść orzechy. I tak, ja również będę Cię do tego <laughs> zachęcać, bo orzechy są bardzo, bardzo zdrowe, ale są również drogie. Więc jeżeli chcesz zastąpić je czymś trochę tańszym, to polecam Ci kupno siemienia lnianego. Jest ono o wiele tańsze, a również zawiera dobre kwasy tłuszczowe, zawiera kwasy tłuszczowe omega trzy, więc warto sobie takim świeżo mielonym siemieniem lnianym posypywać sałatki, dodawać do smoothie czy do owsianek. Jest to opcja o wiele tańsza niż na przykład orzechy włoskie. Jeżeli chcesz kupować coś droższego, na przykład orzechy, to tutaj bardzo polecam Ci skorzystać ze sklepów internetowych, bo często w sklepach internetowych ceny orzechów są o wiele tańsze niż w większości supermarketów. Wiadomo, tutaj jednorazowo za zamówienie zapłacisz więcej, ale ogólnie jest to opcja w większości wypadków o wiele bardziej opłacalna. Kolejną bardzo ważną kwestią w kontekście taniego, zdrowego odżywiania jest niemarnowanie jedzenia. Wyrzucając i marnując jedzenie, tak naprawdę wyrzucamy nasze pieniądze. Dodatkowo marnujemy zasoby naszej ziemi, marnujemy czyjąś pracę, także naprawdę warto, warto starać się nie wyrzucać jedzenia. Ja wiem, że ja tutaj też nie jestem idealna i też nie będę mówić, że zawsze wszystko udaje mi się świetnie wykorzystywać, bo sama też czasem mam z tym problem, ale warto starać się tutaj na to zwracać uwagę. I co można zrobić? Przede wszystkim planować sobie posiłki i planować pod to zakupy. Chodzić do sklepu z listą i nie kupować wszystkiego, co zobaczymy, tylko po prostu to, co rzeczywiście potrzebujemy. Warto też uważać na promocje, na duże paczki, na to, czy rzeczywiście to zjemy. Też później w domu wykorzystywać do końca to, co mamy. Też być bardziej elastycznym w gotowaniu. Jeżeli mamy na przykład jakiś przepis, w którym jest bakłażan, a my mamy cukinię, no to można sobie spokojnie to zamienić. Też fajnie uczyć się różnych przepisów resztkowych. Tutaj odsyłam Cię do mojego foodbooka właśnie zero waste'owego, gdzie jest trochę takich przepisów, tak żeby naprawdę wykorzystywać tę żywność, którą mamy do końca. Kolejna rada to samodzielne mrożenie, szczególnie w kontekście niemarnowania żywności. Jeżeli czujemy, że czegoś nie zużyjemy do końca albo nie dojemy jakiegoś obiadu, to po prostu wrzucamy to w jakiś pojemniczek, wrzucamy do zamrażarki i później mamy obiad na za tydzień, za dwa. Naprawdę bardzo fajnie mrożenie pomaga w przeciwdziałaniu marnowania żywności. Dodatkowo też, jeżeli jest sezon na jakieś warzywa czy owoce, to możemy sami sobie je pomrozić wtedy, kiedy są tanie albo wtedy, kiedy mamy je w ogródku i później wyciągnąć sobie takie nasze własne mrożonki wtedy, kiedy jest zima czy wiosna i nie ma warzyw i owoców. Kolejna rada to nie kupowanie wszelakich pseudodietetycznych specyfików, jakichś żelek witaminowych, proszków detoksykujących, herbatek oczyszczających i tym podobnych. Bardzo często są to produkty naprawdę okropnie drogie, a jeśli chodzi o ich wartość dietetyczną, to no, są bardzo, bardzo mech i zdecydowanie, zdecydowanie nie potrzeba ich, by zdrowo się odżywiać. Kolejna kwestia to nie kupowanie wszystkich fancy, szmency, zdrowych produktów typu amarantus, quinoa, mąka kasztanowa, mąka kokosowa.
Tak naprawdę zupełnie nie ma potrzeby, by były one w naszej diecie. Jeżeli je lubisz, no to pewnie jasne, ale spokojnie bez nich da się jeść zdrowo. Da się jeść zdrowo, bazując po prostu na warzywach i owocach, na kaszach pełnoziarnistych czy makaronach, na strączkach, orzechach, dobrej jakości tłuszczu, czyli rzeczach, które spokojnie możemy dostać w każdym supermarkecie i które naprawdę nie są drogie. I ja wiem, że taka dieta bazująca na jakiejś mech, kaszy gryczanej czy marchewce nie wydaje się tak aż super bardzo pociągająca niż dieta, w której mamy quinoę i amarantusowe placuszki, ale dalej taka dieta może być spokojnie bardzo, bardzo zdrowa i też często jest, moim skromnym zdaniem, o wiele prostsza. Jeżeli dalej chcesz kupować takie bardziej fancy składniki, no to pewnie droga wolna, ale jeżeli chcesz po prostu sobie trochę bardziej oszczędzić, to moim zdaniem zdecydowanie nie ma co kupować takich zdrowych składników i bez nich też spokojnie, spokojnie można jeść zdrowo. Daj koniecznie znać, jakie są Twoje tipy, jeśli chodzi o tanie, zdrowe odżywianie. Daj łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało. Zapraszam Cię też na inne filmy, w których uczymy się jak jeść zdrowo, ale w taki bardzo, bardzo prosty sposób. Trzymaj się najcieplej i do zobaczenia już wkrótce.